Gdybyś w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku zainwestował tysiąc dolarów w akcje Berkshire Hathaway, czyli firmy przejętej przez Warrena Buffetta, dziś miałbyś ponad czterdzieści trzy miliony dolarów. Dla porównania S and P pięćset w tym samym czasie przyniosłoby około pięćset osiemdziesiąt tysięcy dolarów. Jak to możliwe, że jeden człowiek pokonał Wall Street w tak spektakularny sposób? Warren Buffett to ikona inwestowania, człowiek, którego nazwisko stało się synonimem sukcesu, cierpliwości i długoterminowej strategii. W tym filmie dowiesz się, jak młody chłopak sprzedający Coca-Colę w Omaha stał się legendą finansów i dlaczego jego filozofia inwestowania wciąż pozostaje inspiracją dla milionów. Dziś poznasz historię jego drogi na szczyt, od pierwszych kroków w świecie finansów, przez największe sukcesy inwestycyjne, aż po lekcje, które każdy z nas może wykorzystać podczas inwestowania. A na koniec przyjrzymy się temu, jak Buffett przygotował się do przekazania swojego imperium w ręce następcy i co to oznacza dla przyszłości Berkshire Hathaway. A teraz cofnijmy się do jego początków i odkryjmy, co uczyniło Warrena Buffetta tak wyjątkowym inwestorem. Urodzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku w Omaha w stanie Nebraska, od najmłodszych lat szukał sposobów na zarabianie pieniędzy. W wieku sześciu lat rozpoczął swój pierwszy biznes, sprzedając paczki gumy do żucia sąsiadom, a chwilę później butelki Coca-Coli z kilkunastoprocentową marżą. To były drobne kwoty, a dla młodego Buffetta liczył się każdy zarobiony cent. Kluczowym momentem było odkrycie książki one thousand Ways to Make thousand Dollars. I to właśnie ona rozpaliła jego ambicje, aby stać się bogatym. Zrozumiał, że kluczem do sukcesu jest inwestowanie pieniędzy, aby same na siebie pracowały. Już jako nastolatek oszczędzał swoje zarobki, a pierwsze pieniądze zainwestował w zakup akcji. Kiedy Buffett miał zaledwie jedenaście lat, kupił trzy akcje firmy Cities Service po trzydzieści osiem dolarów za sztukę. Gdy cena spadła do dwudziestu siedmiu dolarów, nie panikował, tylko cierpliwie czekał, aż wartość akcji znów wzrośnie. W końcu sprzedał je po czterdzieści dolarów, ale niedługo później cena wzrosła aż do dwustu. A to całe doświadczenie nauczyło go, jak ważna w inwestowaniu jest cierpliwość. Z biegiem lat jego zainteresowanie finansami tylko rosło, a pasję tę dodatkowo wspierał jego ojciec, który był maklerem giełdowym. Buffett spędzał godziny w biurze ojca, pochłaniając książki o inwestowaniu, fascynował się liczbami, analizował firmy i marzył o tym, aby pewnego dnia zostać milionerem. Wkrótce stało się jasne, że młody Warren nie tylko marzył, ale też konsekwentnie realizował swój plan. Po latach sam przyznał, że jednym z jego najwcześniejszych celów było zgromadzenie miliona dolarów przed trzydziestką. Z biegiem lat Buffett zaczął wdrażać swoje pierwsze lekcje w praktyce, a jego metody szybko przekształciły się w fundament, na którym zbudował jeden z największych sukcesów inwestycyjnych w historii. Kluczowym momentem w jego życiu okazało się spotkanie z Benjaminem Grahamem, autorem Inteligentnego Inwestora, którego filozofia inwestowania na zawsze ukształtowała podejście młodego Buffetta. Warren po raz pierwszy zetknął się z jego książką Inteligentny Inwestor jeszcze jako nastolatek i natychmiast pochłonął ją w całości. Był tak zafascynowany jej treścią, że po ukończeniu studiów na uniwersytecie w Nebrasce postanowił zgłębić nauki Grahama bezpośrednio u źródła.
Buffett, studiując pod jego okiem, nauczył się trzech kluczowych zasad, które na zawsze zmieniły jego podejście do inwestowania. Po pierwsze, akcje to nie tylko ticker na ekranie, ale prawo własności do rzeczywistego biznesu. Po drugie, zawsze inwestuj z marginesem bezpieczeństwa, czyli kupuj aktywa, których wartość rynkowa jest znacznie niższa od ich wartości wewnętrznej. I po trzecie, traktuj rynek jako swojego sługę, a nie pana. Graham nazywał to podejście panem rynkiem, który każdego dnia oferuje ci ceny, czasem irracjonalnie wysokie, a czasem zaskakująco niskie. I to od ciebie zależy, czy skorzystasz z okazji, którą ci oferuje. Warren szybko zrozumiał, że te proste, lecz potężne zasady mogą dać mu przewagę nad innymi inwestorami. Po ukończeniu studiów na Kolumbii zaczął pracować dla Grahama w jego firmie inwestycyjnej. To tam zdobył praktyczne doświadczenie w analizowaniu spółek i odkrywaniu ukrytych okazji na rynku. Jednak nawet wtedy nie bał się podążać swoją własną drogą. Graham koncentrował się głównie na kupowaniu niedowartościowanych spółek, tak zwanych cygarowych niedopałków, czyli firm, które nie wyglądały atrakcyjnie, ale miały jeszcze potencjał. Buffett zauważył, że taka strategia działa, ale ma swoje ograniczenia. Zaczął dostrzegać potencjał w inwestowaniu w wysokiej jakości firmy z trwałą przewagą konkurencyjną, nawet jeśli ich cena była wyższa. Ta zmiana podejścia zaprowadziła Buffetta z powrotem do Omaha, gdzie zaczął budować swój własny styl inwestowania, łącząc dyscyplinę Grahama z własnym optymizmem wobec przyszłości amerykańskiej gospodarki. I to właśnie wtedy narodziła się strategia, która uczyniła go legendą. Warren Buffett założył swoją pierwszą spółkę inwestycyjną, Buffett Partnership Limited. Strategia Buffetta była prosta, ale skuteczna. Identyfikować niedowartościowane spółki, kupować je z dużym marginesem bezpieczeństwa i cierpliwie czekać, aż rynek dostrzeże ich wartość. W pierwszych latach działania jego fundusz osiągał spektakularne wyniki. W ciągu zaledwie kilku lat zarządzane przez niego aktywa wyrosły do ponad stu milionów dolarów, a Buffett stał się milionerem przed ukończeniem trzydziestego roku życia, a jego listy do inwestorów, w których szczegółowo wyjaśniał swoje podejście i strategię, stały się wzorem komunikacji w świecie finansów. Jednak kluczowym punktem zwrotnym w karierze Buffetta było przejęcie Berkshire Hathaway na początku lat sześćdziesiątych. Berkshire było upadającą firmą tekstylną, której akcje Buffett uznał za niedowartościowane. Jego pierwotnym celem było wykupienie akcji, a następnie zamknięcie firmy i sprzedaż jej aktywów z zyskiem. Ale kiedy zarząd Berkshire próbował renegocjować cenę odkupu akcji, Buffett zareagował inaczej. Zamiast sprzedać, postanowił przejąć pełną kontrolę nad spółką. Buffett przekształcił firmę z nierentownego producenta tekstyliów w platformę inwestycyjną, która z czasem stała się jednym z największych konglomeratów na świecie. Początkowe lata były trudne, ale Buffett zrozumiał, że przyszłość Berkshire leży poza tekstyliami. Zaczął inwestować w inne branże, wykorzystując zyski z jednej działalności do inwestowania kolejnych przejęć. Pierwszym dużym sukcesem było nabycie National Indemnity. Buffett dostrzegł, że biznes ubezpieczeniowy generuje stabilne przepływy pieniężne, które mogą być reinwestowane w inne aktywa.
To był początek unikalnego modelu biznesowego Berkshire Hathaway, który połączył działalność operacyjną z inwestowaniem w wartość. Kiedy Buffett opanował model reinwestowania kapitału, zaczął kupować udziały w takich firmach jak American Express, Coca-Cola i Washington Post. Jego zdolność do identyfikowania wysokiej jakości spółek z trwałą przewagą konkurencyjną stała się znakiem rozpoznawczym jego strategii. Buffett nie tylko inwestował pieniądze, ale także angażował się w działalność firm, których akcje posiadał, oferując im długoterminowe wsparcie i unikalną perspektywę zarządzania. Z biegiem lat Berkshire Hathaway przekształciło się w gigantyczne imperium, a Buffett udowodnił, że jego strategia długoterminowego inwestowania w wartość jest jednym z najbardziej niezawodnych sposobów na pokonanie rynku. W miarę jak Berkshire Hathaway rosło w siłę, Warren Buffett rozwijał swoją filozofię inwestowania opartą na wybieraniu wspaniałych firm w uczciwej cenie. To podejście stało się szczególnie widoczne w latach osiemdziesiątych, kiedy Buffett dokonał kilku kluczowych inwestycji, które na zawsze ukształtowały jego dziedzictwo. Jednym z najbardziej ikonicznych posunięć było nabycie udziałów Coca-Coli. Buffett od dawna fascynował się tą firmą ze względu na jej globalną rozpoznawalność i trwałą przewagę konkurencyjną. Po krachu giełdowym w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, gdy wartość akcji wielu spółek gwałtownie spadła, Buffett uznał, że cena akcji Coca-Coli jest w końcu na tyle atrakcyjna, by zainwestować. Berkshire Hathaway kupiło sześć i dwie dziesiąte udziałów za jeden miliard dolarów, co w tamtym czasie stanowiło największą inwestycję w historii firmy. Dziś Coca-Cola generuje setki milionów dolarów rocznych dywidend dla Berkshire, co czyni tę inwestycję jednym z największych sukcesów Buffetta. On sam zawsze powtarzał, że preferuje inwestować w firmy z fosą, terminem, którego używał na określenie trwałej przewagi konkurencyjnej, takiej jak silna marka, trudność w wejściu na rynek czy lojalność klientów. Coca-Cola była jednym z najlepszych przykładów, ale nie była jedynym. Podobne cechy dostrzegł w firmach takich jak American Express czy Gillette, które również stały się kluczowymi elementami portfela Berkshire Hathaway. Buffett nauczył się też, jak ważne jest posiadanie odpowiednich partnerów biznesowych. Jego współpraca z Charlie Mungerem była jedną z kluczowych czynników sukcesu. Munger podzielał filozofię Buffetta, ale zachęcał go do spojrzenia na inwestowanie w nieco inny sposób. I to właśnie Munger przekonał Buffetta, że warto inwestować w świetne firmy nawet wtedy, gdy są one droższe, zamiast szukać wyłącznie okazji na rynku. Lata osiemdziesiąte były okresem, w którym strategia Buffetta osiągnęła pełnię swoich możliwości. Każda decyzja była przemyślana, każda inwestycja opierała się na dokładnej analizie, a każda lekcja z przeszłości pomagała mu uniknąć błędów. Ale to, co naprawdę wyróżniało Buffetta, to jego zdolność do konsekwentnego myślenia długoterminowego w świecie, który coraz bardziej skupiał się na natychmiastowych zyskach. Pod koniec lat osiemdziesiątych i w latach dziewięćdziesiątych Warren Buffett jeszcze bardziej umocnił swoją pozycję jako wyrocznia z Omaha. Jego inwestycje, takie jak American Express, pokazały, że potrafi dostrzec wartość tam, gdzie inni widzą tylko ryzyko.
A w tym czasie Berkshire Hathaway stał się konglomeratem, który przyjmował nie tylko akcje, ale i całe firmy, pozwalając im działać autonomicznie pod warunkiem stabilnych zysków. Charlie Munger odegrał kluczową rolę w rozwijaniu strategii Buffetta. Wspólnie stworzyli model inwestowania, który łączył analizę z długoterminową wizją. W czasie kryzysu finansowego w dwa tysiące ósmym roku Warren Buffett udowodnił, dlaczego jest uznawany za jednego z największych inwestorów w historii. Zamiast panikować, wykorzystał załamanie rynku. Inwestował miliardy w firmy takie jak Goldman Sachs i General Electric. Dzięki tej strategii przyniósł ogromne zyski dla Berkshire Hathaway. A Buffett po raz kolejny pokazał, że cierpliwość, chłodna analiza i zdolność do działania wbrew tłumowi to klucz do sukcesu w najtrudniejszych czasach. W ostatnich latach Warren Buffett kontynuuje budowanie swojego dziedzictwa jako inwestora, jednocześnie przygotowując Berkshire Hathaway na przyszłość bez jego obecności u steru. Oficjalnie ogłosił, że Greg Abel, wieloletni wiceprezes spółki odpowiedzialny za działalność niefinansową, zostanie jego następcą. Jest to kluczowy krok, który ma zapewnić stabilność i kontynuację strategii, która przez dekady przynosiła spektakularne zyski. A sam Warren Buffett przyznał, że sukces Berkshire Hathaway nie zależy tylko od jednej osoby, lecz od kultury zarządzania, którą stworzył wraz z Charlie Mungerem. Skupienie na długoterminowym podejściu, delegowanie odpowiedzialności i wybór liderów z podobnymi wartościami to fundamenty, które mają zapewnić dalszy rozwój firmy. Mimo dziewięćdziesięciu czterech lat Buffett wciąż pozostaje aktywny, regularnie uczestnicząc w walnych zgromadzeniach akcjonariuszy i dzieląc się swoimi przemyśleniami na temat rynków finansowych. Jego wizja i zasady, takie jak inwestowanie w wartość i cierpliwość, nadal inspirują miliony inwestorów na całym świecie, a jego dziedzictwo już teraz wykracza daleko poza wyniki finansowe. Buffett stał się symbolem długoterminowego sukcesu, który nie kończy się na liczbach, lecz na filozofii, która może przetrwać pokolenia. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o mentorze Warrena Buffetta, obejrzyj nasz film o Benjaminie Grahamie.